Cześć, Anna Kobus, redakcja Farmer. Na chwilę zaglądam na plantację kukurydzy, gdyż Instytut Ochrony Roślin w Poznaniu wystosował komunikat, że licznie występują już gąsienice omacnicy prosowianki. I rzeczywiście bez problemu można odnaleźć uszkodzenia. Wystarczy takie wiórki, dziurki odnaleźć i tam na pewno znajdziemy już gąsienicę. Za chwilę ją rozkroimy i sprawdzimy, czy w środku jest gąsienica. No i mamy sprawcę naszych uszkodzeń, całkiem już spora gąsienica omacnicy, czarna główka, to jest jej takie charakterystyczne. Będzie teraz drążyć w pędzie korytarze, uszkadzając pęd i zwiększając przede wszystkim ryzyko później wylegania takich roślin, jak również porażenia przez choroby typu fuzariozy. Proszę bardzo, może żerować w kolbach, może żerować nawet na wiechach, ale najczęściej właśnie wżera się w pędy i powoduje, powoduje liczne uszkodzenia. Najgroźniejszy szkodnik kukurydzy. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia wkrótce. Cześć!